Hej, siemanko, jestem Miazga16, witam was dzisiaj w kolejnym filmie na kanale, w kolejnym odcinku z gier .io. A dzisiaj zagramy, moi drodzy, grę SpaceBump.io. Jest to kolejna super genialna gra .io, którą udało mi się znaleźć, moi drodzy. Polega na tym, że latamy z takim UFO i zbieramy sobie tutaj różne tutaj rzeczy, żeby rosnąć. O, park. Zawsze tu jest dobrze trafić do tego parku, bo tu można podrosnąć. Raz sobie zagrałem w tę grę, żeby sprawdzić, czy ta gra działa na moim Androidzie. Czasami jest tak, że niektóre gry nie działają. Myk, myk, myk. Oczywiście tutaj są gracze, można ich graczy też złapać. Tylko musimy mieć takiego farta, żeby jakiegoś trafić. Bo na tę chwilę gdzieś zniknęli. O, tu jest. I tutaj. Mamy, moi drodzy, 400 punktów. Time out. I to są, moi drodzy, takie rangi. Miałem, moi drodzy, brąz 5. Teraz miałem na początku, jak zagrałem po raz pierwszy, miałem brąz 5, teraz mieliśmy brąz 4, a teraz mamy brąz 3. Czekajcie. No i dobra, otwieramy skrzynkę. Dobra, otwieramy losową skrzynkę, niech będzie ta środkowa. Skin. Zielony skin, no dobra. Musimy oczywiście, moi drodzy, na początek drzewa pozbierać. Tu są ludzie, ludzi też trzeba łapać. To jest chyba azjatycka gra, coś mi się tak wydaje, bo to ludzie chodzą w tych takich typowych azjatyckich czapkach. O, gracza złapałem, tu jeszcze kolejnego gracza złapiemy. Słuchaj, to ja nie wiem, czy to są gracze, bo to mogą być boty. Gdzie jest ten ostatni gracz? O, tutaj. Time out chyba. Gracze zniknęli, a nie time out. Brąz 2. New map, o, nowa mapa jest.
So much gold. Co to jest za głupia gra? No dobra, mamy nową mapę. Zobaczymy, jak ta mapa wygląda. Chyba podobna jest. Ale zobaczymy. Zobaczymy, czy coś tutaj znajdziemy ciekawego. Dobra, drzewka, drzewka. Musimy, moi drodzy, pozbierać też budynków trochę. Ci ludzie w ogóle są <laughs> magiczni, przechodzą przez ścianę, normalnie tu jest jakiś gracz. Co to było? To chyba nie był gracz. Jestem ostatni na razie. Tutaj, moi drodzy, jest mało rzeczy, które można ściągnąć. Dobra, tu jest dużo. To był po prostu boost, który dawał nam większe pole widzenia. Także spoko. UFO, nasze UFO musi najwięcej wchłonąć. Chyba trzecie miejsce zajmiemy. I tak jest nieźle. W sumie to wystarczy po prostu, że będziemy mieć trzecie miejsce i jakoś ten awans będzie tej rangi. Dobra. Co to za boost? Nie wiem, co to za boost, ale jest bardzo fajny. Może uda się pobić rekord, bo rekord to był jakoś tak z 500 punktów? Okej. 800, prawie 900.
1200, 1223. Brąz 1. Open chest. Otworzymy skrzynkę, oczywiście tę skrzynkę. 150 diamencików. Okej, mi się to podoba. Gierka jest fajna, chociaż podobna trochę do Holio. Play Tournament. Okej, gramy na turnamencie, czyli na takim coś jak, moi drodzy, konkurs jakiś taki. Tylko że musimy tutaj szybko podrosnąć. Okej, wszystko tutaj będzie nasze. O, już urosłem nieźle. Mogę już chyba budynki jakieś wciągać. Dobrze, jeżeli chodzi o te turnamenty, to jest w miarę proste. Tu jeszcze Chińczyka jakiegoś złapiemy po drodze. No, tam jest jakiś gościu, to idziemy po niego. Nie, to jest jakiś boost. Jakiegoś gracza złapałem przy okazji. Okej, nie jest niezły awans. Może uda się wbić, moi drodzy, złoto. Okej, te turnamenty są całkiem fajne. Dobra, teraz możemy złapać sobie trochę więcej rzeczy. Trochę większe. I oczywiście będą to małe domki. No, budynek można wyrzucić poza mapę. Myślę, że mogę go wciągnąć, a on wypadł niestety.
Jezu, ja tak rosnę, że ci gracze niedługo nie będą mogli mi nic zrobić. Trzech graczy pod rząd pod koniec. Idealnie. Silver 5, srebro 5. Okej. Next round, następna runda. Jakiegoś gracza przy okazji dorwałem. Tu szybko tych mniejszych domków trzeba. Dobra, tutaj są raczej takie większe, ale i tak podrośniemy na tym. Bo zjemy trochę mniejszych i dorwiemy trochę graczy, nie mogą się ruszać przez chwilę. Ich miecz, tutaj z ciebie złapiemy. Chodź tutaj, gdzie uciekasz? Chyba mam jakiegoś innego skina. Srebro 4. Nowa mapa, mamy nową mapę i nową skrzynkę do otworzenia. 300 diamentów. <clears throat> O Jezu, kliknąłem reklamę. To może tak odcinek będzie miał 20 minut. Ten tournament cały przejdziemy. O, pustynia to jest nowa mapa, rozumiem. Dobra. Kaktusów, ludzików trochę.
Co to jest za jakaś zdolność? Dawaj to. A, boost powiększający. Spoko. To rozumiem się boosty pojawiają co jakiś czas. O, zmniejszyło mnie. Lag był, ale malutki lag. O, drugie miejsce zjadłem. Przykro mi, koleżko. No i kolejny, moi drodzy, awansik prawie, że. Okej. Więc teraz ostatni tutaj ten cały konkurs. Okej. Szybko musimy rosnąć, dawać jakieś rzeczy. No tutaj nie widzę nic, halo. To są jakieś malutkie budynki. No niestety tutaj, moi drodzy, zostało... Jezu, przegram chyba. Jeszcze mi ukradł dziad. Dobra, wygram jednak. Pozjadam tych graczy. Chociaż jeżeli nie zdobędę masy, a on zdobędzie więcej. Niestety przegrałem dlatego, że nie miałem nic do złapania. To losowo spawnuje, jeszcze reklamę dadzą. Spadać mi z tymi reklamami. Reset. Można reset za reklamę, okej. Okej, koniec reklamy. Wishu.
Aha, czyli to zresetowało cały ten event. A to diamenty się dostaje tylko na tym turnamencie. Ja myślałem, że coś lepszego, a to nie, to się tak średnio opłaca jednak. Lepiej sobie po prostu tak powbijać. Tutaj jakiś wynik fajny. Tutaj zawsze jakiegoś gracza się pożrę. 500 punktów. I dobra, lecimy tam, gdzie są te budynki. Chyba nie zdobędę nic tutaj. Nie. Jednak nie. Tutaj środkową poproszę. To będzie 350 diamencików. <clears throat> Na szczęście, moi drodzy, tutaj będzie więcej odcinków z tej gry. Także ostatnia gierka i, moi drodzy, zakończymy ten odcinek. <clears throat> No, żeby nie przejść całej gry na jeden raz, bo to będzie trochę głupie. Nie będę mieć potem co tam nagrywać, bo pyk, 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 już mogę budynki małe brać. Niestety tutaj jest takie coś, że kurde, żeby gdzieś zmieścić, trzeba coś przepchnąć. O, wreszcie. Jeden gracza. I poświęcenie tego gracza sprawiło, że mogę teraz jeść większe budynki. Tam, ten na dole to jest jakaś mapa, widzicie to? Na dole ekranu jakieś tam rzeczy spadły. A bo ludzie jej podrzucali, dobra, już wiem, o co chodzi.
Bo jakieś lagi, ale zlagowało mnie teraz. No i niestety, moi drodzy, drugie miejsce. Gdzieś widziałem podobną grę, ale taki gier to nie chcę nagrywać. Misję. Zebrać sobie diamenty, ok. Do czego są diamenty? Skiny jakieś? Następne na złocie 5. Odblokowałem losowy, oj, ale brzydki. Okej, o, jest jakiś gracz, fajnie. Te samochody są magiczne, przejeżdżają przez budynki. Jakby ich tam nie było. A to w sumie to trochę tak jest, no to te budynki zostały po prostu przesunięte. Raczej tak jakby ich nie było. Dobra, tutaj mam coś zielonego. Co to da? 15 sekund takiego zwiększenia. Ha, wpadłem w tego gracza. A on jest takiej samej masy co ja i nie mógł mnie zjeść. Dobra, wygrałem pierwsze miejsce. Silver 2. Także moi drodzy, o Jezu, reklama. Dziękuję wam za oglądanie tej gry. To oczywiście SpaceBump.io. Jeżeli chcecie, możecie pobrać tę grę, naprawdę jest bardzo fajna. Możecie oczywiście zasubskrybować ten kanał wraz z dzwoneczkiem, napisać fajny komentarz, dać łapeczkę w górę. Zapraszam was na poprzednim filmie, na następnego, na razie, cześć, hej, hej. Możecie też udostępnić ten film znajomym, także narazka.